Z produktami marki Modecom moje doświadczenia są dosyć mieszane z różnych powodów, natomiast postanowiłem dać tej myszce szansę i wiecie co, to może być naprawdę rozsądna propozycja, jeżeli poszukujecie ultralekkiego gryzonia, który kosztuje niewiele, bo 149 zł, a przy okazji jest on wyposażony w PixArta 3360. Gdzie przycięto koszta w takim razie w Shinobi? Zaraz o tym się przekonamy, zapraszam na materiał, a przy okazji również do śledzenia mnie na Instagramie, na Facebooku, bo dzięki temu będziecie na bieżąco z kolejnymi testami, które dla Was przygotowuję. To tyle tytułem wstępu, ruszajmy z tematem. Nie pomylę się specjalnie, jeżeli powiem, że jest to aktualnie jedna z najtańszych myszek ultralekkich, które od ręki dostaniecie w polskich sklepach. Modecom przeważnie serwował produkty budżetowe, tutaj jest nie inaczej. Shinobi wyceniono bardzo rozsądnie, a w ramach wspomnianej na początku kwoty dostajecie myszkę w pudełku, które umożliwia dokonanie przymiarki. Poza tym mamy papierologię, no i podobno dodatkowy zestaw ślizgaczy. U siebie go nie znalazłem, więc prośba do Was. Jeżeli kupiliście właśnie tą myszkę, to dajcie znać w komentarzach, czy taki dodatek w Waszych opakowaniach był obecny. Jeżeli jest, no to duży plus, jeżeli nie, trudno, chociaż i tak zbyt wiele nie mam zamiaru wymagać. Co do wykonania, jest dobrze, nawet bardzo. Ogólnie w sprzedaży są dwie wersje kolorystyczne. Pierwsza biała, matowa, druga czarna, również matowa. I jeżeli obawiacie się o przebarwienia, to ten drugi model powinien stać się waszym wyborem. Plastiki są twarde, matowe jak wspomniałem, miłe w dotyku, chociaż brakuje odrobiny stabilizacji dłoni na panelach bocznych. Swoją drogą te kompletnie się nie uginają, naciskałem bardzo mocno pod przyciskami bocznymi, zero reakcji. Otwory to oczywiście cały grzbiet oraz spód myszki, łączeniom także ciężko zwrócić uwagę, marginalne uskoki są niemal niezauważalne, a i ostrych krawędzi brakuje. Nie zabrakło natomiast RGB. Pasek LED pojawia się na spodzie, mieniąc się milionami barw, a dodatkowo myszka połyskuje także wewnątrz, przy czym jeżeli zdecydujecie się na zmianę profilu, no to oczywiście urządzenie zasygnalizuje to odpowiednim kolorem. Pod spodem cztery ślizgacze, które u mnie wymagały drobnej korekty ustawienia. Niestety producent nie chwali się tutaj konkretnym materiałem. No i kabel w luźnym oplocie, ale wcale nie jest tak elastyczny, jak można by się spodziewać. Mam wrażenie, że poszczególne wiązki w środku są dosyć sztywne, co powoduje, że ogólnie w tej materii mogłoby być zdecydowanie lepiej, aniżeli aktualnie. W tym momencie ten elastyczny kabel no jednak jest daleko od konkurencji. Swoją drogą, czy zauważyliście, że Shinobi bardzo mocno przypomina Glorious Mouse Model O?
Spoglądając na różne aspekty, również wymiarami, ta myszka niespecjalnie wyróżnia się względem Glorious Mouse Model O, 129 mm długości, 67 szerokości w najszerszym miejscu, no i 38 wysokości w grzbiecie, co oznacza, że długość i szerokość jest tutaj o zaledwie 1 mm większa aniżeli w Gloriousie. Waga z kolei to 72 gramy i tutaj oczywiście nie jest to najlżejszy zawodnik, jeżeli mówimy o myszkach ultralekkich, natomiast w dużej mierze na to uwagę wpływa również plastik, który znajduje się wewnątrz i mam wrażenie, że poniekąd on ma chronić płytkę drukowaną przed ewentualnym zachlapaniem, zalaniem czy też jakąś nadmierną ilością potu. No właśnie, mówiąc o wnętrzu, to tutaj można odczuć jakieś zmiany, które tyczą się przede wszystkim przełączników. Po pierwsze jednak producent nie wspomina o odporności na wilgoć czy pot. Ta prawdopodobnie jest obecna, natomiast wolałbym gdzieś jasne potwierdzenie, chociaż przy podziurawionej myszce i tak o nadmierną potliwość ręki dosyć ciężko ze względu na lepszą wentylację. Sensor to jednostka znana i lubiana, czyli PixArt 3360, rozpiętość od 400 do 24 000 dpi, odświeżanie 1000 Hz. Sprawdziłem go pod względem interpolacji, ta jest niezauważalna, a drobne jednostkowe zerwania linii objawiały się w granicach 12 000 dpi. Jednocześnie przeskok do 24 000 to już pełna interpolowana wartość, której absolutnie nie zalecam nawet największemu szaleńcowi. Smoothingu nie odczułem, a o ile jest to bardzo marginalny, jittering nieobecny. Myszka działa naprawdę gładko. Odświeżanie także zgodne z opisem, a parametr LOD jest regulowany. Najniższa wartość to 2 mm, a myszka naprawdę nieźle radzi sobie z oderwaniem od powierzchni biurka bez uskoku kursora. Zagadkowe z kolei dla części mogą być przełączniki huano, które zastępują Omrony. O nich opinii w internecie jest wiele. Jedni uważają, że są gorsze, inni je chwalą. Prawda jest natomiast taka, że ich klik pozostaje twardszy, bardziej sprężysty, no i dźwięczny. Przy porównaniu do Omrona czuć, że siła potrzebna do aktywacji jest wyższa, a i odskok wolniejszy, chociaż są to naprawdę niewielkie różnice. W przypadku Shinobi żywotność kliku określono na 10 milionów uderzeń. Myszka niestety jest dosyć głośna przy okazji podczas użytkowania, zresztą posłuchajcie sami. Aplikacja to kolejny dowód na to, że Modecom szukał inspiracji u konkurencji. Wszystko do złudzenia przypomina układ właśnie z Glorious Mouse. Te same ustawienia związane z LOD, podświetleniem, poza tym mamy profile, makra dla 6 przycisków, określenie DPI w osi X i Y, szybkość rolki, odświeżanie, a nawet debounce time. Czytelność duża mimo znikomej oryginalności oprogramowania. Co istotne, apka totalnie się nie przycina, a myszka błyskawicznie przyjmuje polecenia, które po chwili można realizować w grach, a przecież o to chodzi. Ewentualnie gdyby brakowało Wam przykładowo podczas jakiegoś lana oprogramowania, no to parametr LOD dla przykładu zmienicie wraz z użyciem przycisku, który znajduje się na spodzie jako forma fizycznej regulacji.
I mając to wszystko w głowie, przechodzimy do wrażeń z użytkowania. Przede wszystkim konstrukcja jest bardzo wygodna, ale to żadna nowość. Niemalże symetryczny kształt z dwoma przyciskami pod prawym kciukiem dobrze sprawdza się w chwycie palm, przemieszanym dajmy na to z claw bądź też fingertipem. Jest to dosyć uniwersalna bryła, która nie wzbudzi żadnych większych kłopotów z ułożeniem ręki, więc mogę ją śmiało polecić w zasadzie każdemu chwytowi. Dostęp do przycisków nienaganny, aczkolwiek te na boku stawiają dosyć wyraźny opór i wypada pomówić również o samych Huano. Ostatnimi czasy sporo grywam w Dotę 2. Oczywiście nie jest to najwyższy poziom rozgrywki, zresztą nawet nie jest przeciętny, no ale ogólnie nie odczułem tam większych problemów z precyzją i szybkością kliku, chociaż względem bezpośredniego porównania do Omrona da się zauważyć inny feedback. Na tapet wpadł również Quake Champions, tutaj bez rozczarowań myszka nie zawiodła ani razu. Zresztą, co powinienem w tym momencie nadmienić, na Huano swego czasu przerzuciły się również myszki Zowie, doceniane wśród graczy. Moim zdaniem nie ma zatem większych obaw, szczególnie że mówimy o myszce za 149 zł, więc jest też duże prawdopodobieństwo, że Shinobi pozostaje waszą pierwszą myszką ultralekką, a nawet jedną z pierwszych myszek gamingowych. I w tym właśnie przedziale definitywnie się nie rozczarujecie. Wygoda jest duża, dokładność także, przy okazji znając również wasze pytania, potwierdzam, myszka działa z PlayStation 4, sprawdziłem, grałem na niej w Fortnite'a, wszystko spisywało się bez zarzutu. Przechodzimy do podsumowania i muszę przyznać, że stosunek ceny do jakości w tej myszce jest na wysokim poziomie. Za 149 zł, słuchajcie, Modecom oddał nam naprawdę bardzo fajnie wykonany produkt ultralekki z kategorii budżetowych, bo 149 zł to nie jest dużo, biorąc pod uwagę ogólną jakość wykonania, plastiki są bardzo fajne, a poza tym sensor Pixart 3360. Z rzeczy, które można by poprawić, przede wszystkim kabel, on w tym momencie niby jest luźny, ale jednocześnie nie aż tak elastyczny jak u konkurencji, no i rolka moim zdaniem powinna mieć bardziej wyrazisty uskok. Natomiast w takim ogólnym rozrachunku jestem w stanie tą myszkę z czystym sumieniem polecić, jeżeli szukaliście budżetowej propozycji ultralekkiej, która jest wyposażona w Pixarta 3360, bo zdaję sobie sprawę z tego, że za mniejsze pieniądze można kupić Lixa, natomiast tam mamy Pixarta 3325, więc ten lepszy sensor jest moim zdaniem kartą przetargową, która sprawia, że na modecom Volcano Shinobi warto zwrócić uwagę. Przełączniki jak najbardziej w porządku, owszem są sztywniejsze, natomiast tutaj znajdą się przeciwnicy, tutaj znajdą się również zwolennicy. Warto pójść do sklepu, kliknąć sobie i wtedy będziecie wiedzieli, czy jest to przełącznik dla Was, czy niekoniecznie, czy wolicie Omrony. No, także chyba powiedziałem wszystko, co o tej myszce miałem powiedzieć. Bardzo fajny produkt. Naprawdę jestem zaskoczony tym, co Modecom wykonał i ogólnie mam jeszcze klawiaturę Modecoma, tam także wyniki są pozytywne, ale o tym przekonacie się w innym materiale. A kończąc dzisiaj oczywiście zachęcam Was do polubienia całości, jeżeli Wam się spodobała, jeżeli im była pomocna. Poza tym komentarze, sekcja jest Wasza, standardowo chętnie z Wami podyskutuję na tematy wszelakie. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i wpadać na mojego Instagramka, który gdzieś tutaj się wyświetli, bo wtedy będziecie wiedzieli, jakie produkty testuję w tym momencie, powiedzmy, które pojawią się w przyszłości na różnych kanałach, w różnych środowiskach. No, to tyle. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia już niebawem w czymś, mam nadzieję, równie ciekawym, o ile to było ciekawe. Cześć!